Dzień dobry. Witam wszystkich, którzy będą oglądać i słuchać ciekawostek z P R L-u. Dzisiaj będzie mowa o pocztówkach dźwiękowych. I tak, proszę Państwa, pierwsze pytanie może zabrzmieć, dlaczego pocztówka dźwiękowa i co to w ogóle jest pocztówka dźwiękowa, bo myślę, że dzieci o tym nawet nie wiedzą. Jest to właściwie zapomniana sprawa odnośnie pocztówek dźwiękowych. A więc dodam tak, że pocztówki dźwiękowe były różne. Do czego służyły? Do odtwarzania piosenek, służyły również do wysyłek. I tak, proszę Państwa, tutaj mam taką pocztówkę. Tu znajduje się tylko jeden utwór. Początkowo nagrywano właśnie tylko jeden utwór na takich pocztówkach dźwiękowych. I tutaj mamy napisane, co jest uwidocznione na tejże pocztówce, a w tym przypadku tutaj na odwrocie to są osoby kurpiowskie. Mamy tutaj również cenę tej pocztówki dwanaście złotych i pracownia, która wytworzyła tą właśnie małą pocztówkę dźwiękową. Ja tutaj kładę w tej chwili tutaj. Kolejne pocztówki służyły do wysyłania życzeń. Tu w tym przypadku mam życzenia świąteczne wesołego Alleluja. I na odwrocie adres, data, tu mamy rok dziewiętnastego kwietnia sześćdziesiąty rok, świąteczne życzenia wraz z załączoną melodią dla Jasiutki przesyła Janek. Dlaczego załączoną melodią? Bo tu był, była nagrana piosenka, ale można też było na takich pocztówkach dźwiękowych nagrać życzenie, a nie tylko pisać. Tu też z tych jednych małych pocztówek podobnie I z tyłu mamy wytwórcę. Wszystkie te pocztówki dźwiękowe były odtwarzane czterdzieści pięć obrotów na minutę. Odtwarzane były na takich gramofon, gramofonach, zwanych częściej a jako adaptery, i na tych można było odtwarzać. To jest w tej chwili adapter Bambino, jeden z, ze starszych modeli. I proszę Państwa, przejdziemy teraz do prezentacji kolejnych pocztówek dźwiękowych. I co my mamy na nich? Tu kolejna pocztówka dźwiękowa, no, zwana również dźwiękową kartą pocztową. Jest tu napisane, jaki, jaki tu utwór jest, czyli jaka piosenka jest nagrana, wytłoczona, bo na tej właśnie kartkach pocztowych odbywało się tłoczenie utworów. Dodam, że każda taka karta pocztowa była powielona plastikiem. I tu mamy tłoczenie, Zakład Fonograficzny Ruch, nagranie koncertowe, Polskie Radio i Telewizja. Tu w tym przypadku akurat dziesięć złotych i wizerunek wokalistki Steni Kozłowskiej. Nie zawsze oczywiście y, strona y, wierzchnia, że tak powiem, pocztówki y, była adekwatną do wykonawcy, piosenkarza, piosenkarki czy konkretnej piosenki. Tu mamy zagranicznego wykonawcę, też podobnie, Can You Feel, i tu wydanie zagraniczne i też cena dziesięć złotych. I można tutaj zrobimy zbliżenie. Tu kolejna pocztówka dźwiękowa, akurat tutaj z pięknymi kwiatami. Takich z kwiatami pocztówek było bardzo dużo wydawanych. Tutaj w zbliżeniu później będzie można zobaczyć. Co tutaj z kolei? Krajowa Agencja Wydawnicza, Dobry wieczór Karolino, taki tytuł piosenki i na odwrocie mamy Międzynarodowy Dzień Kobiet. Właśnie na tą okoliczność została nagrana ta płyta i tu właśnie od razu można powiedzieć z dedykacją dla kobiet. I przejdziemy dalej. Tu od razu pocztówka z napisem najlepsze życzenia i też Krajowa Agencja Wydawnicza, tym razem Tompress. I tu mamy dzisiejszy świat to i śpiewa Kawasis.
Kolejne pocztówki z nadrukiem miast, miast polskich. I tutaj mamy Kazimierz Dolny. I zdjęcie, i na nim wytłoczona piosenka Sugar Baby Love zespołu The Beatles. Proszę Państwa, yy, tu mam taką ciekawą pocztówkę dźwiękową, na której została nagrana piosenka Znów stanie zamek w wykonaniu zespołu Trubadurzy. Ta piosenka została skomponowana na okoliczność odbudowy Zamku Królewskiego w Warszawie. I myślę, że fragmencik, fragmencik posłuchamy na tym gramofonie. Tutaj mam taką płytę o tytule Piosenek Mularze, Mularze oraz Gdzie się chłopcy na przykład kąpali. Taka pocztówka dźwiękowa, ale to może nieważny jest tytuł, bowiem jest to piosenka, a w zasadzie dwie piosenki w wykonaniu y, Małego Władzia. I tu taka ciekawostka. Y, wszystkich piosenek w wykonaniu Małego Władzia y, słuchało się bardzo często to starsze pokolenie. Y, tak często, myślę, wszyscy słuchali jak teraz Zezon, y, Zenona Martyniuka. To taka ciekawostka, starsi będą wiedzieć, dziadkowie czy rodzice. Na każdej pocztówce dźwiękowej, szczególnie tych twardszych, zawsze był to wybity numer płyty. I tu może pokażę tak bliżej, przepraszam, ale są bardzo śliskie. Takie zbliżenia zrobimy. Pocztówki dźwiękowe, a żeby się nie zniszczyły, były w takich kopertach. I jak widać, ta jest No, jak nowa, powiem, mimo że ma już tyle lat. Były jeszcze takie pocztówki dźwiękowe takiego formatu, nieco inne, okrągłe, też tu numer, Chodź pomaluj mój świat zespołu dwa plus jeden i wydawnictwo Ruch, cena dziesięć złotych. Ale proszę Państwa, myślę, że taką ciekawostką y, będzie ta oto płyta. Chyba najcieńsza ze wszystkich. Może się ona w taki rulonik zwinąć. Oczywiście tego nie należało robić. Gdzie je można było dostać, gdzie kupić? Można było je dostać w takich gazetkach o nazwie bodajże Horyzont. Było to drukowane w dawnym Związku Radzieckim i tam była prezentacja różnych wydarzeń muzycznych, a między innymi dołączone były płyty bądź płyty z piosenkami, bądź wywiady z artystami. Teraz na koniec puszczę Państwu piosenkę W drogę z repertuaru Czerwone Gitary. Niech ta piosenka, którą za chwilę Państwo usłyszycie, będzie drogą właśnie do drugiego spotkania z ciekawostkami z P R L-u. A więc posłuchajmy.
Drogę żegnajcie chłopcy, drogę już na mnie czas. Dokąd poniosą oczy? Drogę, drogę z bagażem zdarzeń. Chociaż.